Dobra, opowiem Wam jeszcze kilka słów o tej Cuprze, w której mamy tutaj zastosowaną technologię ECUTEK przy strojeniu. Mamy zmianę map poprzez manetkę od tempomatu i na niej przycisków. Możemy sobie zmieniać trzy mapy, do czterech maksymalnie, tu są ustawione trzy mapy. Właśnie tutaj mamy wykres tych trzech map, czyli mamy tą najmocniejszą, pośrednią i, i najmniejszą. W zależności od tego, jak tutaj właściciel sobie zażyczy, możemy to dowolnie zmieniać. Mamy opcję tutaj jeszcze strojenia tego samochodu na odległość. Klient ma programator, który loguje nam całą pracę silnika i poprzez jeden przycisk wysyła nam całą pracę, czyli tak zwane logi, abyśmy widzieli, co się dzieje z toru, oraz może zaprogramować ten sterownik na miejscu i my wysyłamy odpowiednią mapę do tego. Co więcej, mamy tutaj programowalny Launch Control przez użytkownika. My go po prostu ustawiamy, w jakich marginesach on ma się mieścić, czyli maksymalne i minimalne nastawy. Ma możliwość również rolling antilaga, czyli takiego launcha podczas jazdy. Jest opcja tak samo wskazywanych wartości doładowania oraz mocy na wyświetlaczach. Akurat tu w Cuprze są wyświetlacze usunięte, ale na przykład w Golfie siedem i pół R mamy już taką możliwość, że widzimy doładowanie oraz moc silnika, więc możemy to skalować również. Strojąc ten samochód, mieliśmy do dyspozycji praktycznie wszystkie parametry, które były nam potrzebne z zaawansowanej diagnozy, czyli nie takiej zwykłej dla interfejsów standardowych, tylko takie jak daje producent. To fajnie nas wspomagało przy pracy. Oprócz tego jest tutaj możliwość strojenia tego samochodu na żywo, co też nam przyspieszyło ustawienie turbosprężarki. Tu jest akurat P MAX dwa. Oraz zastosowaliśmy tutaj przy strojeniu wskaźnik obrotów turbosprężarki, aby zobaczyć, gdzie jesteśmy na mapie kompresora. Wszystkie możliwości EcuTeka mamy w licencji, która kosztuje u nas osiemset złotych netto i dzięki temu uzyskujemy zmianę map, programowany Launch Control, anti-laga, jeśli jest możliwy w waszej wersji, dlatego że są trzy rodzaje manetek, kierownic i to ma znaczenie przy ustawianiu tych parametrów, które są potrzebne do skorzystania z tej funkcji. Następnie mamy możliwość ustawienia danej mapy tak, aby samochód nie odjechał z miejsca. Wiemy po co. Jako dodatkową opcję możemy zaproponować urządzenie ECUTEK, które jest to urządzenie Bluetooth, które wpinamy do portu O B D i możemy się połączyć z laptopem tutaj za pomocą kabla U S B lub za pomocą smartfona. Jest aplikacja EcuTeka, w której mamy możliwość robienia logów. Jednym kliknięciem stamtąd możemy wysłać parametry do nas na maila, które przyjdą. Na aplikacji ECUTEK możemy sobie ustawiać zegary z różnymi parametrami silnika, aby mieć podgląd na żywo.